Nagrywania? Okej, witamy, skocz. Dobra. Jest ze mną kurwa zjeb. Kurwa.
Ja widzę, że...
Nie mogę tego zamknąć. Jest ze mną polski zjeb. Nie mogę tego zamknąć.
Kurwa, ja widzę, że potrzebujemy kolejnej skrzynki.
<laughs> Co ty nie powiesz? Ale mówię ci, skrzynka to jest największy...
Kurwa, wjebałeś mnie do ognia!
Chłopie, mówię ci, w tej grze skrzynka... Nie, już. Mówię ci, chłopie, skrzynka w tej grze to jest największe gówno. Wiesz czemu? Chłopie, robisz skrzynkę, nie? I 5 sekund nie masz miejsca w niej. I 5... Zrobisz magazyn, w 5 sekund nie masz miejsca. Co jest bez?
Niam, niam, niam.
To jest po prostu taka masakra, to co nie wyobrażasz. Dobra.
A masz tą skórę? Którą ci rzuciłem?
Mam.
To włócznię sobie i chcieć zrobić.
O! Ta, już idę. No tylko drewna zbieram, nie? Ten dom wygląda jakby normalnie jakaś... Tego, dom świętego Mikołaja to wygląda normalnie. Czekaj, a może bym sobie krzemienny topór zrobił? Czekaj, co mi tam potrzeba, kurwa, na to?
Ja sobie już zrobiłem.
Myślę, że... A nie, wolę włócznie, kurde. W sumie to tylko...
Ja sobie jeszcze będę... Kurwa, nie wpychaj mnie do tego ogniska.
<laughs> A co? Nie mogę? Dobra. To teraz tak, kurwa, poczekaj. O, jest tutaj, kurwa, krzemień, fajnie. O, ja pierdolę.
Dobra, 7 kotletów, kilka malinek powinno wystarczyć i kilka grzybów.
Okej. No, nie, ale... Ile masz mięsa?
7, jeszcze 4 nieupieczone.
7. Tego samego?
Upieczonego. Samego mam jeszcze 4.
Ale nie, czy masz osobnego, czy masz te same?
To same, niestety.
Kuźwa, poczekaj. A z niksów, niksy, nie masz jakichś niksów?
3 ogony.
3 ogony, dobra. Jeszcze ewentualnie można by było z niksów coś pokombinować.
Nie wiem. Daj jeden. Jeszcze jakieś dwa. Czekaj, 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 ci. Kurwa, spierdoliłem, fuck. Ech. To jest sarna głupie, że wiesz, i pomimo, że idziesz po cichu, nie, to one i tak ci zwieją.
A ona i tak cię zauważy.
No jest odwrócona tyłem i tak się zauważy. Nie wiadomo, kurwa,
Chuj, nawet jakby nie miała głowy i miała opaskę. Chuj, usłyszycie.
Dokładnie. W sumie to ty masz łuk, dobra. To ja bym sobie tą włócznię zrobił. Teraz czekaj. Krzemień. Nie rób nigdy noża, wiesz? Nigdy tego gówna nie rób. To ci mówię. A może byśmy kurwa obaj łuki polecieli, czy to się nie opłaca bardzo?
Kurwo jebana. Przestań się ruszać.
A mogę krzemienną włócznię zrobić. Kurwa, głupi jestem. Dwa.
Jezery, no no.
Czekaj.
Kuźwa, zajebały mnie, ty gówno.
Co cię pokonało?
No jednogwiazdkowy, kurwa.
Masz taki słaby... Aż taki słaby jesteś. Dobra, mogę ci spokojnie.
Tak, jestem taki słaby.
O Jezus Maria! Uuu! Chyba mnie to zaraz zajebie.
Jeszcze jakiś mały tam lata.
A ja go zabiję. Kurwa. A trochę ma. Kapkę ma. To życie.
Czapkę ma.
Ja on go zajebał też. Weź, pokonałeś? Dobra.
Kolejne małe gówno tu przyszło.
Czekaj. Teraz tak. Czekaj, miodek jeszcze, miodek, miodek, miodek. Jak to nasz kochany ul? O, jeden miód, fajnie. No, dawaj, no, miód jest. Dobra, tu jest kurwa czarny las, więc dobrze. Tylko wiesz co, też zrobiliśmy to kompletnie źle, bo jesteśmy strasznie blisko czarnego lasu. Przyjdzie tu troll, jesteśmy w dupie.
Jej!
To naprawdę jesteśmy w dupie.
Wiem!
Więc
Zdaję sobie z tego sprawę, Lisu.
trochę źle zrobiliśmy to, no ale może jakoś przeżyjemy. Zawsze możemy zarobić nie kiedyś dom, wiesz gdzie? Na mgłach. Wiesz, jak to jest przejebanie? Ja! My chcemy iść na bossa, a my nie mamy nawet tego. Jak to się nazywa? Jelenie.
Uff.
No. My głupi jesteśmy. Jednak. Czasem. Kurde, nie, ja też muszę łuk zrobić. Bez, to nie ma sensu. Przecież jak ja rzucę tą włócznię, to ja nie wiem, czemu nie stracę. Dobra, idę popolować sobie na te. Na te ziomeczki.
A ja ty mówiłem.
Weź poluj na sarny może, te, jakby, jak spotkasz jakąś, dobra?
No, jak zobaczę ją, to będę polował, nie?
Mhm. O, tam są jeszcze niksy, dobra, idę je powybijać. Musimy zrobić jak najwięcej żarcia. Bo jeżeli chcemy iść na bossa bez żarcia, to będzie ciężko z bossem.
Mamy wpierdol.
Rybka! Czy ja spróbuję złapać? Rybka, rybka, rybka. A to, kurwa, ile tu jest? Czy rybki, rybki, rybki. Kurwa, mam ogon. Mam okonia, super, ła. No nie, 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 nie. Kurwa, nie. Ryba lata. O! Ryba lada. Lada, tak, lada.
Gdzie jest ta sarna?
Kuźwa, kuźwa, no. Kurwa, zacięło mi się, fuck. Dobra. Kurwa, no nie, no tak, wchodź do wody, brawo, debilu. Złapałem rybę i ją straciłem. The fuck? Co?
O, ciekawie. Słyszę.
A, może ją nie złapałem. Kurwa, kurwa. A tam dużo ryb tego się połapać. Mamy zarąbiste żarcie. No nie, kurwa, zapomniałem, że przecież ryby są słabe, ale i tak je połapię. Przydadzą się na potem. Nie, czekaj, ryby dają dużo żarcia, czy nie? Dużo chyba, czekaj. Połapię, nie wiem, nie.
Chyba.
Nie pamiętam. Tylko tyle ci mogę powiedzieć, że nie pamiętam. Bo w sumie ja rzadko nie bardzo ryby robię. Robiłem. No trzeba ani...
Chyba łapałeś.
Tu jest sarna. Nie, łapać dużo łapałem, ale mało robiłem.
Ja właśnie sarn nie widzę. Jedna mi uciekła i znalazłem dzika jednego.
To zabiłeś?
No, dzika zabiłem.
To bo mi na skóra jest potrzebna, nie? Się, no kurwa, umieram, umieram, umieram przez staminę, fajnie. Ekstra, ekstra, zajebiście, zajebiście, fajnie. Dobra, git. Chodź tu, rzecznik się, kuźwa. Kurwa, mać, leżysz. A, dobra, respi się to, okej. Się może oddaję, dobra. Dobra, dobra, czekaj. Kurwa, no następny niks idzie, ja no. Czterech się od razu, nie wiem, 1000 nagle niech będzie tych niksów, kuźwa. Cofnę się tak.
No.
Kurwa.
Kocham cię kurwa dręczyć.
Dokładnie. Kurwa, no zostawcie mnie do jasnej cholery. Dobra. No kurwa, następny. Boże, ja wiem, że mnie kochacie, ale bez przesady. Dobra. No, da się rybę. Spróbuję jedną złapać. Nie, nie da się chyba. Chyba, że to się zabija. To tak może być. To nawet nie wiem. Czekaj. Się kurwa. Co? Nie, chyba się to nie da złapać tak. Nie, to chyba trzeba wędką jednak. Tak mi się wydaje. Czekaj.
Nie, to trzeba wędką, tak, jak nic. Nie ma opcji, tak, to trzeba. Czekaj, czekaj, jeszcze jedną rzecz sprawdzę. To.
Wjebane, wyjebane.
Ostatnia próba. Nie, to się nie da, dobra. Ja je, zabiłem. Uderzyłem rybę. No. A, dobra, nie.
Może łukiem byś mógł je zabijać.
Może no, czekaj. A, tylko ciężko.
Albo włócznią.
Ta, tylko chłopie, wiesz co jest najgorsze? Ciężko jest. No, bardzo ciężko nie jest złapać rybę, nie?
Wiem, ja wiem.
Jak się ona rusza. Czekaj, teraz stoją. Kurwa, nie trafiłem. Czekaj, może?
Aktualnie jak potrzebujemy czegoś, to tego kurwa nie ma. Już chodzę jak kawałek i chuj, ani jednej sary.
Tak jest zawsze.
Kurwa, ale jest dzik.
Oto zabij dla mnie. Ci potem wynagrodzę.
Dwa dziki.
Dobra, nie da się. Nie, to trzeba wędką, kuźwa, mi się wydaje. No kurwa.
Zdychać. Pedały.
Chuj, chuj, trudno.
Kurwa, cztery dziki. Cztery skóry z dzików. O, Bambi! Chodź, Bambi, nie uciekaj, Bambi!
Kurwa, co on jeszcze nie wymyśli.
Bambik!
Bambi.
Nie, proszę cię!
Boże.
Proszę, nie spierdalaj. Potrzebuję cię.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Bambi! Wróć! Kurwa. Jak ona mocno spierdala. Ja pierdolę, uspokój Downa w końcu.
Gołębia zajebałem. Też kurwa miejsca nie ma.
Proszę cię, gdzie ty pobiegłaś?
To jest czarny las znowu? Boże, ile tych czarnych lasów jest.
I super zgubił. Spierdoliła mi.
A, to jest w ogóle tak, kurhany. A co by się stało, gdybyśmy sobie takie jaja zrobili? A, my nie mamy kilofa, tak, głupi jestem, dobra, nieważne. Ja zapomniałem przecież. Ale nie, ty, ale 200 IQ, gdyby pomyśleć, co nie? To byśmy mogli od razu przejść na miedziane itemy. Tylko bo myśmy to musieli bardzo dużo grać.
O.
Wiesz jak? Wziąć trolla, nie?
Jest, zabiłem jedną.
Wiesz, jakbyśmy ten zrobili? Wiesz, jakbyśmy to chłopie zrobili? No, jest 30% szans, że wypadnie. Wypadła ci?
Druga leży.
A wypadła ci? Wypadają ci, czy nie?
Trofeum jelenia.
Nie.
Jedno.
To jeszcze jedno.
Mam dwie skóry jelenia.
Spoko. Kuźwa, gonią mnie kosmici. A! Kurwa, zmieniam. A chuj. Nie, to nawet ze szkieletami nie ma.
5. Kurwa, na dziki dużo trzeba polować.
Ta. Ja przed chwilą zabiłem dwóch wioskowego w ogóle. Dropłem chyba 4.
To dobrze.
Dropłem mi albo 3, albo 4. Dobra. I teraz tak, poczekaj. Tak, dobra. Oj, przedmiot to jest dobra. To, o, kolejne, o, sarna. A, szkoda, że mamy spieprza, czekaj. Czekaj, może się kurwa może się uspokoi, czekaj. Kurwa.
O kurwa. Kolejne domki.
Nie trafiłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie mam opcji. No, ale jeszcze spierdalał do tego, no, co. Moglibyśmy, kurwa, tylko... Wiesz, jakbyśmy mogli tego mieć w ogóle pozyskać? Ja pierdolę. A i tak, kurwa, czekaj, przerwę zrobię. Czekaj, czekaj, czekaj.
Będzie, będzie zajebiście.
Dobra, witamy po przerwie. Niestety, ale miałem kurwa prywatną, ważną kurwa wiadomość. Znaczy kurwa. Tak, Boże, co ja mówię już? Nie, Boże, jaki głupi jestem.
Bambi!
Prywatną wiadomość, kurwa, ja pierdolę. Dobra. Głupi jestem.
3 Bambi.
3 Bambi? A bym coś powiedział, ale nie mogę, kurwa. A czekaj, się widzisz. I co? Masz? Masz, masz, masz?
Mam drugiego Bambika. Teraz jeszcze trzeci. Chodź tu, ty mały gównie.
Dobra, to ja robię żarcie dla ciebie i dla mnie.
A, teleportował się.
A masz już chociaż ten drugi łeb, czy nie?
Mam dwa.
Dobra, to wracaj do mnie.
Ale a masz jedną skórę jelenia? O, czekaj, Bambi.
Nie, a ty?
Bambi, Bambi, Bambi.
Czemu kurwa akurat Bambi do cholery jasnej?
<laughs> Poczekaj.
Ja pierdolę.
Kurwa, bo to 20 skóry dzika. Kurwa.
Wiesz co, ja właśnie nie wiem, jak to kurde zrobimy.
Ja mam 10 i 11.
Kurwa, czekaj, muszę pomyśleć.
O, dzik! Dziki dzik.
Czekaj, kurwa, muszę pomyśleć. Ła, się walło. Wiesz co, wiesz, jaki mam plan? Zbudujemy kiedyś, wiesz co, jaki mam plan?
Jest!
Zbudujemy kiedyś zamek.
O ja pierdolę.
Ale nie, wiesz co, nie, to nie jest trudno zamek zrobić, wiesz?
Z drewna.
Z czarnego, wiem, co zrobimy, zrobimy, chłopie, z czarnego metalu. O!
Ja pierdolę, lisu!
Ty wiesz, chłopie, ty wiesz, ty... Albo piramidy zrobimy z czarnego metalu. Ty wiesz ile, wiesz, chłopie, ile Asterton robił ją?
Nie kurwa. Boję się.
Niecały miesiąc. Chociaż znając nas, to my byśmy takie coś zrobili w 5 lat. Nawet nie.
Nawet więcej.
Dobra, jeden, nie? Teraz tak, żarełko mamy. Znaczy ja mam dla siebie. I teraz tak, jeszcze, a ile masz tego żarcia jelenia?
10 pieczonych, 26 malin, 13 grzybów, 3 nieupieczone niksy, 10 jelenia nieupieczonego i 11 dzika nieupieczonego.
Dobra, to wiesz co, to dasz mi dwa jelenia, dobra? Chodź do domku już. No, zabijemy tego bossa zaraz. O, jest tutaj, więc spoko. A gdzie ty idziesz?
A masz jeszcze skóry dzika?
Nie wiem, czekaj, a po co ci?
No, żeby ulepszenie już jebnąć.
Tak? Czekaj, zaraz ci powiem, kolego. 7. To jest w skrzynce.
7. Ja mam 12. Kurwa, jednej barakę, nie.
To jest zawsze niefart, nie? Ale po co ci, chłopie, kurwa?
O! Dziki!
Ja no i kurwa, tak właśnie wygląda, kurwa, spanie. Ja.
Dobrze, już mogę do ciebie wracać.
Dinozaur pimpuś, tra la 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 la. Dinozaur pimpuś, tra la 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 la. Ja pierdolę, czemu ja to kurwa śpiewam w ogóle? Dobra. Dobra. Kurwa. No ale mam profesjonalną kurwa mapę. Ani razu kurwa nie zginąłem.
Chodź.
Kurwa, jak to usunąć?
Ale co? Co chcesz usunąć? Te śmierci?
O, dobra.
Prawym. A jeżeli na przykład chcesz znacznik postawić, nie? To klikasz szybko dwa razy, musisz lewym przyciskiem.
Wiem, bo kilka razy go już postawiłem.
Spoko. Dobra, chodź do mnie.
Przez przypadek.
Kimniemy się. I wiesz. Kurwa, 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 kurwa.
O, lód. Pyk, pyk.
Kurwa, tylko my chłopie, my sobie będziemy spać, a tu nagle troll z buta wjeżdża nam robi. Kurwa, budzimy się.
A, i troll, kurwa. Z buta wjeżdżam, skurwysyny.
Budzimy się, a tu domu nie ma.
Budzimy się, a tu kurwa nas nie ma.
Pali licho nas, ale gorzej z domem.
W domu nas nie będzie wtedy, kurwa. Niczego. W pobliżu są wrogowie.
Czekaj.
To daj mi tą skórę.
Nie ma żadnych wrogów do spania, kurwa.
Skórę. Nie no, w pobliżu są wrogowie.
W skrzynce ty głąbie są, czekaj, dobra, wstanę.
O, jest, w końcu.
Ja pierdolę, jaki kurwa jebany oszust.
Nie, kurwa, właśnie. Właśnie kamień tu przeleciał.
Czy my dachu już nie będziemy mieli? No jakieś dziwne dźwięki słychać. Mamy dach? Mamy dach? Mamy dach, dobra, spokojnie.
To daj mi tą skórę.
No w skrzynce jest! Nie w tej, drugiej.
Za chwilę nie będziemy mieli dzisiaj tego dachu.
Którego?
Kurwa, za chwilę ani jednego.
No spokojnie, trzymają się dobrze te dachy.
Jeszcze krzemień, kurwa, i drewno muszę nazbierać.
I ja mam krzemień, chodź.
No ja.
Ile tego krzemienia potrzebujesz?
Kuźwa.
No chodź. Ja mam.
Wika poluje.
Ale ty kurwa marnujesz strzały, ale ty marnujesz strzały.
Drewniane i chuj.
Czekaj.
Drewniane se zrobię.
To wezmę. Ile potrzebujesz tego?
Ile? Piątka. 15 krzemienia. Mam jeden, o ile się nie mylę. Ała! Ty chuju zajebany.
A to ja mam 7, to ci nic nie zrobi, to ci nie pomogę za bardzo. Czekaj. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, czekaj. Pasowałoby teraz ruszyć na to. Zabijemy go. I będziemy mieli tego, kilofy wreszcie. I potem po miedź by pasowało polecieć.
Teraz tak. Będziemy robić tak ogólnie, nie? Ja będę po kurhanach chodził, nie? A ty będziesz tego. Coś się tam robił, dobra? Chodź, dam ci te 7 od razu. Chcesz?
Aha.
Masz.
Pierdolona Niksa, no kurwa! Ja naprawdę muszę zacząć zwracać uwagę na HP.
Kurwa, szkielet tam jest. Uważaj, tam szkielet jest. Spierdalaj. Co tu robi szkielet? Wypierdalaj.
Wypierdalaj chuju, wypierdalaj chuju!
Kurwa, kurwa, nagle na moim kurwa było tego. Cię kurwa głośnie słychać, co jest? Wypierdalaj. Co tu robi szkielet? Wypierdalaj.
Pierwsza rzecz, co robimy. Wypierdalaj chuju!
Nara kolego, daj mi te jeszcze tego. Te... No, te jelonki. Co szukasz?
Krzemienia szukam. Kurwa. No to masz jelonki. O, 3 akurat. Kurwa. Nawet nie wiedziałem.
A to musisz na tym. Ale nie te, Boże, żarcie chciałem. Nie, w czarnym lesie nie ma tych. Są tylko na łąkach. Słyszysz?
Mhm.
Są tylko na łąkach te. Ci pomogę. A czekaj, na co to zbieram? Ana.
Właśnie zauważyłem, że jestem gdzieś kurwa w chuj daleko. Tam, gdzie nie powinienem.
Ja nie wiem, czy tam dalej nie ma bagien, więc jakby tam były bagna, mamy naprawdę dobre seed wtedy. Tu są kolejne dwa. Ile masz tego? 9, nie? Kolego, gdzie?
Czego 9?
No tych. No.
Krzemieni?
No.
Ta.
No, te mamy 11. Ile było potrzebne? 15, nie?
15 i 10 drewno.
To z drewno nie ma problemu, nie? A jestem głupi. Mówię tobie, żebyś ty nie szukał w czarnym lesie, ja sam szukam w czarnym lesie. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kurwa. Troll tam jest. Troll tam jest!
A, no to super.
Proszę nie iść ze mną. Lamus się obraził. O. Kurwa, to jest siedlisko trolla. Ja pierdolę. No to dupnie mamy. O, kolejny krzemień.
Słyszę naprawdę, że mamy dupnie.
Nie mów, że on jeszcze idzie za mną. Kurwa mać. Ja pierdolę. Okej. Wycofał się, dobra. Mam tak, mam 4, ty masz 9, to mamy 13, czy zbierać wy? Co? Ile masz tego krzemienia?
No 9.
Co? 9 to ja mam. To ja mam 4, to mamy 13. Kurwa, moja matematyka. A, czekaj, jeszcze 13, 14, 15. Ryba tu leży. O, wezmę se. Ty, ryba leżała, co wyobrażasz?
Nie wiem, może Nixa zajebała.
Nie, po prostu leżała na tym. Kolejna ryba leży. Czy nie? No kurwa. Miałbym rybę, ale niks. Czy co to? Tak, niks. Kurde. A ta ryba nie żyje już, dobra. To git. To biorę.
Ła, no! Jebany chuj wrócił.
Oho, ty ryby nie da się skrzywdzić, co jest?
O nie!
Aha, nie mogę jej po prostu podnieść, dobra, mam. Dobra, mamy dwie ryby. Tak. Mamy 2 na 10, fajnie. I teraz przerobimy sobie je i może będziemy mieli nawet lepsze jeszcze żarcie. W tym momencie. Czekaj. Tylko teraz pytanie, czy można to na tym ruszcie przerabiać, bo jeżeli nie, to dupa. Mhm. Dobra. Dobra, pasowałoby kolejny odcinek kończyć. Teraz ty się możesz pożegnać. A, dobra, zajebiste. Zajebiste.